Od wielu lat w Polsce powinny być podjęte działania takie, ażeby żegluga śródlądowa działała. Przykładem jest Kozielski Port, który przed drugą wojną światową był jednym z największych portów w Europie, portów rzecznych, a teraz dwadzieścia pięć lat kompletnie zniszczony i co, nie zainwestowano, nikt nie wcześniej za-, nie zainwestował w Kozielski Port. I, e, to jest najtańszy środek transportu i najbardziej ekologiczny. W latach siedemdziesiątych w Kędzierzynie-Koźlu można było zobaczyć barki stojące na kanale Gliwickim. I można było przejść właściwie suchą nogą po, po Odrze dwieście metrów, a teraz nie ma. Brakuje takiego programu, który, po, który te porty rzeczne, nie tylko w naszym mieście, ale i wszystkie porty, czyli powiedzmy od Kędzierzyna-Koźla do góry, będą aktywne. Nie ma takiego programu i każdy rząd próbował. Żadnemu się jeszcze nie udało. Port oczywiście jest to, jest to wspaniała inwestycja, ale sam port to nie wszystko. Port to musi być udrożona Odra, to muszą być drogi, to musi być dostęp do kolei. Jeżeli chodzi o drogi, to gmina Kędzierzyn-Koźle zainwestowała w drogę, która wyprowadziłaby na przykład duże samochody typu tir z tego portu. Ale jeżeli chodzi o drogę kolejową, to P K P S A odmówiło współpracy i od dwóch lat nie wiemy, dlaczego port nie może się rozwijać. Dlaczego nie ma wyjazdu z portu przez drogę kolejową. W Polsce są dwie szkoły technikum żeglugi śródlądowej. Jedna jest w Kędzierzynie-Koźlu. Ale absolwenci tej szkoły nie znajdują zatrudnienia w Polsce. Pływają na barkach, ale poza granicą Polski. Dlaczego program Odra, który rozpoczął się w dwutysięcznym roku, dwa tysiące szóstym, dwa tysiące dziesiątym, jest tylko na papierze? Dlaczego absolwenci naszych szkół nie pływają w Polsce, nie pływają po Odrze, nie pływają na przykład po Wiśle? Szkoda i mam nadzieję, że to kiedyś się zmieni.